Siemanko, witam was wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku z gry Hero Zero. Tak wiem, już dawno nie było odcinków z różnych gier na moim kanale, ale to się zmieni, ponieważ dziś, czyli w sobotę, będzie może jeszcze jeden odcinek, który będzie trwał 10 minut. Tak, trochę dłużej będzie trwał, albo nawet 15, więc teraz będzie lepiej, ale nie miałem czasu przez ten tydzień nagrywać, jak widzicie, straciłem honoru ogółem. Dobra, jak widzicie, bardzo dobrze mi idzie w zadaniach nadzwyczajnych, a i tak mam 41 poziom. 8 oponek, 6000 kasy i tutaj mamy zadania nadzwyczajne. Tryb normalny już zakończony mam, a teraz mam tryb specjalny, który jest bardzo, ale i to bardzo ciężki. Myślę, że to sobie jeszcze zrobię na odcinku. Coś mi się... Dobra. Nieważne, nie było tematu. <clears throat> Teraz odcinki będą regularnie. Teraz myślę, że odcinki będą 3-4 razy w tygodniu, <clears throat> bo nie mam więcej czasu. Będą na przykład we wtorek, środę, czwartek i piątek. We wtorek, środę, sobotę i niedzielę. Ale w sobotę i w niedzielę będą po dwa odcinki, więc trochę więcej ich będzie. Jak coś, to nagrywam przez program Camtasia Studio. Tak. Myślę, że sobie zaatakujemy kogoś. Mam dobrą pozycję w rankingu. Myślę, że sobie zaatakujemy kogoś z dalszej. Tutaj są same hardkory. I będzie bardzo, bardzo ciężko. 34 poziom. O fuck. Całkiem dobre ma staty. Zaatakować go czy nie? Nie chcę ryzykować. <clears throat> Ale czasami większe poziomy mają słabsze staty. O lol. Też nie chcę ryzykować. O, pięknie, 30 poziom. Akurat do bicia ma dużo życia, dużo atakuje, ale co to niemożliwe, matko. Zawsze kiedy przewijam walki, to zawsze przegrywam. Nie wiem, <clears throat> czym to świadczy, ale tak zawsze jest, więc teraz sobie obejrzymy tą walkę i zobaczymy, jakim cudem on w ogóle wygrał. Jak mam szansę 27% na kryta i 27% także na kryta.
Jak on w ogóle uniknął? Ma 4% niecałe. 412 zadaje? O. Ja bym teraz chciał takiego kryta, bo kryty walę po 1000, tak. <clears throat> Na razie jestem na minusie, ale... Ładne krytyki z mojej... <laughs> Ładne uniki z mojej strony. I tak jak mówiłem, krytyk zmienia zawsze sytuację. I w tej chwili obecnej wygrywam o 100 obrażeń. Teraz o 200. O, tutaj chyba teraz będę przegrywał. Dalej prowadzę. O 140. Kto wygra? Kto wygra? Proszę Państwa. Nie wiem, ile ten odcinek będzie trwał. Ale to jest nieważne. To jest nieważne. Ważne, że gramy. O, piękny krytyk z mojej strony. I to na pewno jest zwycięstwo. O tak, plus 81 honoru. Pięknie. Nie wiem, jakim cudem wcześniej przegrałem. Może jakiś bug był. Bo często one się pojawiają. Z tym kolesiem zbytnio nie chcę próbować, bo boję się, że przegram. Później spadnę za bardzo w rankingu, a tego bym nie chciał. 408. O, widzę tu całkiem dobrego gracza, którego spróbuję zaatakować. Ten gracz jest całkiem dobry. <clears throat> O, ale niestety wygrałem. Dla niego niestety, a dla mnie... Ojej. Dobra, jeszcze sobie dwa ataki zrobię na nim. Trochę go pomęczę. Dobra. Kolejny raz bezproblemowo. O, nawet jeszcze coś dostałem. Co my tu mamy? Co my takiego mamy tutaj? O, dużo. Ale... Nie, to nie są niepotrzebne. O, jedna rzutka. Jedna rzutka. Aj. To myślę, że jeszcze wydam te rzutki na tego kolesia, żeby całkiem go wymęczyć na śmierć i... Bo mam jeszcze inne rzutki. 100. Więc powinno być... O matko, przegrałem. Ale jak widzicie, on ma 290 siły, ja 165. A nie chcę zbytnio inwestować w siłę, bo według mnie to się nie opłaca. Widzicie, broń rzucana mi wygasła, ale tutaj mam w takiej skrzynka depozytowa.
Takie bardzo fajne przedmiociki. Gdzie teraz razem będę zadawał 420. Trochę jest to więcej, ale... Jeszcze mogę kogoś zaatakować. Zaatakuję sobie teraz kogoś innego, bo tak cały czas... A, już nie mogę. Ach, niestety, a z nim tak fajnie by poszło. A, misja się kończy dopiero za 11 minut. <clears throat> Ile trwa ten odcinek? 7 minut. A, właśnie, chciałbym wam powiedzieć jeszcze, że <clears throat> w niedzielę, czyli jutro, tak o godzinie 12 będzie odcinek taki, że tylko ataki różne, takie fajne, na przykład zadania nadzwyczajne, a także normalne ataki, jak kogoś pokonuję albo przegrywam. To zależy od szczęścia. Dobra, ja sobie tu wpakuję trochę hajsu, bo mogę i mnie stać, tak żeby wyrównały się. <clears throat> Dobra, jest wszystko. Tu za dużo. Tutaj sobie podszkolę trochę. Myślę, że do 175 spokojnie starczy nam pieniędzy. Na razie do 173 podniosłem. I mam jeszcze tysiaka. Dobra. Jeszcze sobie tak. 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 I jest git. Widzicie, bardzo ładny strój mam. <clears throat> Do 42 poziomu mi brakuje tylko 11 300. Więc w niedzielę powinienem już mieć 42 poziom. <clears throat> No, jak zwykle. Jakieś bugi muszą być, dobra. Nasza drużyna bardzo dobrze się rozwinęła. Jak widzicie, mamy 13 na 30, 10 na 50, 13 na 50, 10 na 50. Mamy dobrych członków bardzo w drużynie. Tak. Ja mam 41 poziom, tutaj 27, tutaj 19, tu 10, tu 7 i tu 6.
Zastanawiam się, czy tych dwóch nie wywali, bo oni już dawno... Ten wczoraj grał kilka godzin temu. Jak widzicie, do drużyny wpłaciłem 58 tysięcy, więc większość pieniędzy jest dzięki mnie. I ulepszenia 8 tysięcy. To tanio. <clears throat> Dobra. Myślę, że 10-minutowy odcinek wam starczy. Subskrybujcie, łapkujcie w górę, udostępniajcie. Cześć!